Ta anarchia jest zbugowana jakaś, kurwa. Czemu ten chłop nagle zniknął? Dobra, to jest jakaś... Ten serwer to jest jakaś ps psychoza. Co to powiedzieć w ogóle? O, o, o! Co to? Co to? Co to kurwa było? Ten serwer to jest psychologia. Psychoza. Ten serwer to jest psychologia jakaś. Psychoza po prostu.
Dziadek, w pizdę?
Słuchaj, taki cwany jesteś?
No witam w kolejnym odcinku na Anarchia G G. W tym odcinku, no kurwa, ten serwer mnie już tak zdenerwował. Jakieś trapy powalone, nie wiem. Najlepsze cheaty kupicie na moim Discordzie. Link macie oczywiście w opisie. I słuchajcie, dlaczego jestem na drugim kanale, na innym kanale. Wyświetlenia na tamtym jakoś spadły, jakbym miał jakiegoś shadowbana albo nie wiem. Więc y, dla te, na testa wrzucam na drugi kanał film. Pamiętajcie, żeby kupywać cheaty na moim Discordzie. I ja już zapraszam do oglądania. Dobra. Y, mamy pierwszego T P K. Chwila. Dobra, mam. Cyk. Pochwytani. Jeszcze jeden. Kurwa z logu. Dobra, tutaj jeszcze jeden. Dobra, dead. Mam jakieś lagi. Ale dobra, to się ogarnie. Myślę zaraz. Szczeniaków rozpierdalam. Trzy kilki. Chyba że tamten Sora. Ale tego to już na pewno zabiję. No, tamten Sora, ale tego będę miał chociaż. Bo siłki dwójki strzelali. Ale on wyrabia, no. A ten wyrabia czy nie? Co on kurwa pali ty? A chuj mi do jego. Dobra, to jest debil, czemu on nie logał? Nie rozumiem. No ale dobra, no. To jego strata będzie. Ale nie wiem, no trochę on głupi jest. Dobra, pad! Gdzie ten Ana miecz? Nie ma tego Ana? Po chuj to robisz, pecie jebany bez ojca cwelu? O, dobra, jest kratka. Są cheaty. Nie mam żadnego guzika ani nic niestety, no. Ajajaj. Co za downy, co za downy, no i co za downy, no. Co za kolejny debil. No patrz, bo na Nemosa mnie zabijesz. Kozaczku. Jak on mnie kilofem bije, kilofem mnie bije. Pomocy, pomocy.
Pomocy, bo mnie kilofem bije. Szybko. Co jest, kurwa? Dobra, coś jest kurwa zjebane. Ta anarchia jest zbugowana jakaś, kurwa. To jest kurwa psychologia jakaś. Co się tu dzieje? Czemu ten chłop nagle zniknął? Dobra, to jest jakaś... Ten serwer to jest jakaś ps... psychoza. To, co tu się stało teraz. Nie wiem, Matrix, kurwa. Dobra, anarchiczny typek. Ty, no ja go biję w sumie. W sumie to ja go biję. Zobaczymy, jak sobie poradzę. Nie mam drugiego seta. Nie mam drugiego seta, to jest najgorsze. Ale jak mu będę dobry fokus dawał, to... To nie ma na- najmniejszego problemu. Okej, on tu ma trapika na pewno. Nie wiem, on tu ma trapa czy co? Co to za dziwna dziura? Jak on chyba nie wyrabia ode mnie. To może rozkopuje się czy coś? Boję się tu wchodzić w ogóle. O, o, o! Co to? Co to kurwa było? Co to było w ogóle? Ten serwer to jest psychologia. Psychoza. Jeszcze mamy jakieś lagi. Ten serwer to jest psychologia jakaś. Psychoza po prostu. To, co tu się ostatnio dzieje, to to jest żart. Dobra, kolejny zawodnik. Czy trapik jest mocny? Uwaga. Nie. Nie jest za mocny ten trapik. To ja go biję, kurde, przez tyle kratek, wy to widzicie? Przecież ten cheat, ten, ten cheat jest mocny. Co wy mówicie? Zobacz, ile, przez ile ja kratek biję. Przecież chłop jest dziesięć kratek ode mnie, a ja go napierdalam i tak. I to bez problemu. Kurwa, prawie zginąłem. No risk, no Ferrari. Dobra, hitnięty. Dawaj w dół. Co on bije? Kozaczek. Chyba chce się bić, no nie no. No biedny, no biedny, no. I co ja mam poradzić na to?
Dobra, kolejne wariaciki. Oj, trapik jest mocny. Jest mocny. Dobra, nie, nie, nie wiem. Jednak nie jest mocny, co ja gadam? Ja myślałem, że jak piasek jest, to jest mocny trapik. Pojebało. To nie był mocny trapik, kurde. A ten z logo, no. Dobra, kolejne gagatki. Ups, zlagowało mnie. Dobra, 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 dobra. Nie! O, o, o. No, jest dużo grzybów. Więc ogólnie to polecam sobie iść, spróbować. I tyle. Nie wiem, czy oni się będą chcieli bić ze mną. I chcą. I to jest anarchiczny. Ale ja go rozpierdalam. Przecież ja mam miecz trzydzieści sześć. Oha, on ma lepszy jakiś. Dobra, żartowałem, żartowałem, żartowałem. Uciekam, uciekam, uciekam. Dobra, nie wiem, co tu się dzieje. On tyle bije, patrz. Nagrywaj, nagrywaj, nagrywaj. Nagrywaj, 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 nagrywaj. Nagrywaj, nagrywaj, nagrywaj. Mam speeda dwa, mam speeda dwa. Mam speeda dwa, mam speeda dwa. Bam. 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 Bam, góra, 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 góra. Nie ogarnia, nie ogarnia, nie ogarnia, nie ogarnia, nie ogarnia. Ja nie ogarniam. Będzie mnie gonił? Nie goni, nie goni, nie goni, nie goni, nie goni, nie goni, kundelek. Kurwa, ile bił śmieć. Dobra, uciekłem. Fuck you. Fuckery dla tego gostka. Z mieczem sto procent dodatkowych obrażeń. Aha! Czego ja się denerwuję? Jak ja perłę wycykałem, ja myślałem, że to trapik. Biedny. Biedny, biedny, ojejku. Ojejku, na thunderhaczku. Ojejku, jejku. Jak smutno.
Ojejku, jejku, jak mi przykro. Jak mi przykro, że tylko autotrapik wyrabia, nic więcej. Ojejku, jejku, jejku. Jak mi przykro, że i tak giniesz. O ja pierdzielę. Jak mi przykro, że ze mną do krateczki wszedłeś. Ojejku, jejku, jak mi przykro. O jak mi przykro. Jak mi przykro. O jak mi przykro. No jejku. Biedny chłopaczyna. Się wypierdolił. Przykro mi no.